Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w pięknej przestrzeni. Kreujemy piękne widoki, morza, chmury, zachody słońca, zachwycamy się tym pięknem i zastanawiamy, jak jeszcze bardziej moglibyśmy doświadczać tej przestrzeni. Patrzymy na inne wyższe ja, które mają w sobie coś, czego nie mamy my. Doświadczanie świata poprzez ciała, zmysły, emocje. Okazało się, że wykreowanych obrazów można doświadczać głębiej, można czuć wiatr, ciepło, promienie słońca, krople deszczu, wodę pod stopami, można czuć wysiłek, radość, złość, smutek. Tak wiele doświadczeń w pewnym świecie, który ktoś wykreował. Ja też tak chcę. Jestem już w ciele na ziemi, gotowy do odkrywania świata, do odczuwania świata, poznawania wrażeń, których wcześniej nie poznałem, a tu pojawia się problem. Pojawia się system, który pokazuje, jak ma wyglądać idealne życie, co mam osiągnąć, co kupić, czego mam pragnąć, by być idealnym obywatelem, bo jak nie będę, to będą mnie wytykać palcami. W szkole trzeba być najlepszym, by być lepszym od innych. Przecież na najlepsze studia trzeba się dostać, bo będzie lepsza praca, większa zdolność kredytowa na samochód i mieszkanie, bo przecież każdy ma i trzeba to mieć. Potem pozostaje już tylko praca od rana do nocy, a nawet i w nocy, by spłacać te wszystkie zobowiązania, nie mając czasu, by zastanowić się, jaki jest sens mojego życia, idealny obywatel systemu. Świadomość, która pragnęła smakować świata, odczuwać wrażenia zmysłowe, stała się robotem, który ma realizować plan życia według systemu, nie mając czasu na odczuwanie i cieszenie się genialną konstrukcją tego poziomu. To nie wina świadomości, bo ona nie wiedziała, że bodźce i nakazy z zewnątrz będą tak silne w połączeniu z konieczną amnezją, że zapomni o tym, po co tu przyszła i będzie jakby zmuszona do realizacji nie swoich celów, bo tak robi większość, bo tak każą rodzice, szkoła, telewizja. Pojawia się rozbieżność pomiędzy pragnieniami i oczekiwaniami wyższego ja, a tego niższego, który stał się odrębną jednostką, która robi wszystko to, co nie trzeba z punktu widzenia wyższego ja. Przecież kreowanie obiektów, pięknych domów, pojazdów to już zna. Po co ma pracować całe życie na dom, na kredyt, skoro w sekundę go może wykreować na swoim poziomie? Dojdziemy do tego, że w tym systemie na Ziemi robimy to, co już robiliśmy wyższym, tylko tu potrzebujemy ogromnego wysiłku, wyrzeczeń i cierpienia, by to zdobyć, a potem odejść z tego świata, by dowiedzieć się, że robiliśmy wszystko, co mamy za darmo w moment, a nie zrobiliśmy nic, po co tu przyszliśmy. Ludzie, którzy uciekają od miast, żyją otoczeni przyrodą, czują zmysłami świat, naturę, to nie są szaleńcy czy dziwacy, którzy uciekli od społeczeństwa, a ludzie, którzy zbierają dla wyższego ja doświadczenia odczuwania rzeczywistości zmysłami ciała, których wyższy ja nie posiadał.
By na podstawie tych informacji rozbudowywać swoje światy tworzone przez siebie, by były coraz bardziej skomplikowane i doskonalsze. Niestety realizacja nie swoich celów prowadzi do odczuwania cierpienia, coraz większego, aż w końcu jest tak źle w naszym życiu, że celów tego świata nie jesteśmy w stanie realizować, nie mamy wyjścia. Jedyne, co nam zostaje, to duchowe poszukiwania i odbudowa połączenia z wyższym ja. A wtedy cierpienie się kończy, a my rozumiemy, po co tu jesteśmy. Nawet jak w takim życiu celu wyższego ja nie zrealizujemy, to w następnym razem na własnych warunkach już świadomie tu zejdziemy i je na pewno zrealizujemy.